Hej, dzień dobry, dzień dobry. W środę 16 sierpnia. Jest godzina trzecia w nocy po trzeciej. Temperatura 22 stopnie, ciągle ciepło jest, chociaż środek nocy. A ja jestem, jak widać, na lotnisku w Krakowie, gdyż wracamy do Cork. No wracamy, liczba mnoga, ja wracam. Przynajmniej na razie Agnieszka zostaje z Patryczkiem. Ja muszę załatwić kilka spraw w mieście, które wymagają niestety mojej osobistej obecności, że się tak wyrażę. No i <laughs> zobaczymy, co będzie dalej. Nie ma co uprzedzać wypadków. Dobrze, a lecimy sobie przez Luton. Znowu z przesiadkami, bo ceny biletów niestety jeszcze nie spadły, ale już spadają powoli. Dobrze, idziemy na lotnisko. No i już po odprawie osobistej, paszportowej błyskawicznie poszło, lotnisko jeszcze puste. Przynajmniej w tej części. Pierwszy raz mam taką sytuację. No, ale za 2 godziny, więc tak, może trochę za wcześnie przyszedłem, ale jak to było w misiu, przyszłem wcześniej, gdyż nie miałem co robić. Dobra, to sobie wziąłem gazetkę do poczytania. Postudiujemy teraz. No i już jedziemy na samolot. Już wylądowaliśmy, lotnisko Luton. Dobrze, to już po odprawach Londyn Luton. Teraz no, taki słoń. Teraz pokręcę się chwilę i idę na kolejną odprawę. Wyszedłem na chwilę na dwór, albo jak to mówią w Krakowie, na pole. Tutaj jest przed 8 rano jeszcze, bo mamy godzinę wcześniej niż w Polsce. I ciepło, ciepło jest. Także tak, no w Corku będzie chłodniej. No i dobrze. No, mam koło 4 godzin czasu do następnego samolotu do Cork. No ale to spokojnie sobie tutaj spędzę. Idę teraz na kolejną odprawę. Już po odprawach. Tu są sklepy, także przejdę chwilę, popatrzę i zobaczymy, co dalej.
Numărul 3652. Îmbarcare acum la poarta 30.
Teraz trzeba poszukać sobie odpowiednią restaurację. Tu, znaczy kiedyś jadłem, oczywiście nie mięso, tylko jakąś sałatkę, ale zobaczymy może gdzie indziej. A dzisiaj śniadanie zjem tutaj, w tej restauracji. Zaraz tam pójdziemy. No i tutaj mi weszło moje śniadanko, to jest wegetariańska opcja. Chciałem wegańską, ale nie było. Kiełbaska oczywiście wegetariańska.
Tutaj widzę, że mamy prayer room, czyli pokój modlitwy. Już nie pamiętam, czy byłem tutaj, czy nie byłem. No, przejdziemy się, zobaczymy, czy to znowu meczet, czy niekoniecznie. Już tu kiedyś byłem, tylko nie pamiętam. No meczet oczywiście. Meczet. Tutaj się modlą, tutaj są te dywaniki. Akurat trafiłem, jak się właśnie modliło paru panów z obsługi, właściwie już kończyli. Tak, a tu jest miejsce, zakładam, gdzie można sobie, proszę, rytualne obmywania, gdzie się myje, tam muzułmanie myją stopy, uszy, płuczą gardło, język, tak, także mają takie specjalne. Także tak, pokój modlitwy to jest meczet. Tyle, no i zislamizowała się Wielka Brytania. O, proszę, mamy Koran wystawiony. Ale jest i Biblia, proszę. Jest i Biblia, ale to tylko tak dla pozorów. Widać, że jest to jednak meczet, mini meczet. Już wychodziłem, ale się cofnąłem, bo tak sobie pomyślałem, a przejrzę te książki, zobaczę, czy faktycznie. I proszę, co znalazłem. Biblia i Nowy Testament po polsku. Oczywiście są to protestanckie wydania, ale są. Po polsku bardzo ładnie. Że cokolwiek jest takiego i to po polsku i po angielsku. Chyba tu w innych językach nie ma, nie widzę w każdym razie. Ale są jakieś indyjskie sprawy nawet. Może źle oceniłem, może nie tylko meczet. No ale na kaplicę chrześcijańską to nie wygląda, prawda? Łącznie z tymi rytualnymi obmyciami. No. Dobrze, odstawiamy na miejsce i wychodzimy. No tak z drugiej strony sobie myślę, że gdyby nie ci muzułmanie, to w ogóle by żadnych pokojów modlitwy nie było. No przecież tutaj nie sądzę, żeby ktoś z pracowników innych niż muzułmanie się modlił. Wszystko się zmienia, także to dzięki muzułmanom chyba mamy te pokoje modlitw jeszcze. Także umarła królowa, niech żyje król. Teraz się zarabia na królu Karolu. To są ciastka z jego podobizną. Herbatniki. A tutaj jeszcze sobie wziąłem szejka mango ze smoczym owocem. I już wyświetliła się bramka numer 15. I to już jest samolot do Cork. Tym razem przednie wejście. Rzadko mi się trafia. Jakoś tak mi się układa, że zawsze mam gdzieś z tyłu. Czyli żegnamy Luton.
No i już jesteśmy w Cork. Idziemy do odprawy. Tutaj ludzie czekają chyba właśnie na ten samolot, którym przylecieliśmy. My z Londynu, oni do Londynu albo gdzie indziej, nie wiem. Dobrze. I już po kontroli paszportowej. A tutaj mamy stanowisko do skanowania podręcznego bagażu. Ale nikt nie sprawdza dzisiaj. A często właśnie sprawdzają alkohol, papierosy, szczególnie przy lotach z Londynu, bo jest o wiele taniej, przynajmniej alkohol, gdyż wyszli z Unii, więc mają taniej. No i tutaj już jest lotnisko w Cork. Wychodzimy. Wychodzimy. Nie, na mnie nikt nie czeka, to wiadomo. No i jedziemy do domu. Tutaj chwilę poczekam na autobus. No nie śpieszy mi się, więc nie ma sensu brać tutaj mi taksówki za 30 euro, kiedy mam no za 2 euro nawet niecałe bilety, jeśli kupuję się w aplikacji. Więc tak zrobimy. No, z ciekawostek taka podróż z tą przesiadką przez Londyn, ale to te wysokie ceny biletów na mnie tą przesiadkę wymuszają. Ale czy mi przez Londyn, czy przez Dublin, do Dublina autobusem, to wszystko jedno, ten sam czas tak naprawdę. Tak więc z Krakowa od momentu wyjścia do mieszkania, do wejścia do mieszkania w Cork to jakieś 12 godzin. Tak to mniej więcej wychodzi. Czy przez Londyn, czy przez Dublin, bo z Dublina też muszę autobusem tutaj dojechać, więc wolę przez Londyn nawet. Dobrze. I tak oto moja 69. wizyta w Polsce powoli dobiega końca. Już ostatni, najkrótszy odcinek przede mną. No i się okazało, że do autobusu jeszcze mam pół godziny, więc wróciłem i obejrzymy sobie wystawę. Cork Astronomy Club. Taką oto wystawę zrobił różnych ciał niebieskich wraz z opisami. No, myślę, że to jest w sporej części troszeczkę wyobrażenie artysty. No ale ładnie, ładnie. No i czekam na ten autobus, zaraz ma być i to zjawisko tak jak w Polsce, że chodzą stadami. Jak nie było przez 40 minut, to nie było, a teraz o jednym czasie przyjadą.
No i proszę, tutaj jedzie jeden, a za chwilę za nim będzie jechał drugi. Dwa o tym samym czasie. No, nie mówiłem, jest i drugi. Tutaj dopiero ludzie wysiadają, a tu już leci następny. A 40 minut nie było nic. No i ten, który przyjechał drugi, odjeżdża jako pierwszy. No pewnie po drodze będziemy zbierać innych pasażerów, także zobaczymy. No ale jedziemy. Opuszczamy lotnisko Cork. No i proszę bardzo, doszliśmy do St. Patrick Street, czyli tego samego miejsca, w którym zacząłem moją 69. wizytę w Polsce. To tutaj ją może zakończymy. Dziękuję wszystkim, którzy obejrzeli do końca ten filmik. I wkrótce będzie kolejna 70. <laughs> rocznica, 70. wizyta. Dobrze. Więc tu się żegnamy i mówimy pa pa.